Szczerze, jak sprawdzałam wyniki, to wiedziałam, że albo uda się mieć brąz, albo będę właśnie na tym pechowym czwartym miejscu. No i jednak czwarte. Ale po ostatnich perypetiach zdrowotnych to jestem w sumie zadowolona. Wiadomo, jest niedosyt, ale no blisko życiówki. Po pięciu startach, bo jeszcze Mistrzostwa Polski były ostatnio, jestem w sumie zadowolona z tych rezultatów. Jadąc tutaj nie spodziewałam się, że wyląduję w finale. No, aklimatyzacja w sumie przebiegła dobrze, bo tak naprawdę nie odczułam w ogóle tej zmiany. Dobrze mi się spało w nocy, więc byłam zawsze wypoczęta. No, oprócz tych perypetii, mówię, z przewodzicielem mam problem, ale mam nadzieję, że się w końcu wyleczę, pod, jak skończę sezon. Plany były oczywiście inne, ale że Iza się rozwaliła na starcie, no to trochę musimy zaryzykować też składem. Wiadomo, wszystkie są na dobrym poziomie, więc liczę, że tutaj powalczymy o ten medal. E, zmiany, no nie wiem. Szczerze mówiąc, to każda tak się zastanawia, na której by najchętniej pobiegła. Ja w sumie nie chciałabym na pierwszej biec, ze względu na bloki, nie mam ich jakiś super. No ale każdą inną zmianę myślę, że mogę pobiec.